Sekund.
W ostatnich kilku latach, panie wiceprzewodniczący, 35 tysięcy warszawiaków odeszło z publicznych. Zarabiają teraz przychodnie prywatne. Nie wiem, czy pan sobie zdaje sprawę, że jest pan królikiem doświadczalnym swojego środowiska politycznego we wszystkich złych tendencjach, jakie widzimy w Polsce. Zielony Ład, ideologie, które trafiają do Warszawy. Także widzę, że w służbie zdrowia jest pan królikiem doświadczalnym, który ma prywatyzować służbę zdrowia.
Czas na pytanie.
Jak pan się z tym czuje?
Nieprawda, po prostu nieprawda. Wszystko, co pan powiedział, jest nieprawdą. Dlatego, że akurat w Warszawie ja odpowiadam za 120 przychodni. W jednej z nich na Ursynowie jestem gościem, bo trzeba się sprawdzać i również korzystać z tych wszystkich programów profilaktycznych, które my zapewniamy wszystkim warszawiankom i warszawiakom. 120 przychodni, z czego ponad 20 to są przychodnie, które są całkowicie odnowione. To są przychodnie, które mogą świecić przykładem w całej Polsce. I ten system przychodni jest jednym z najbardziej nowoczesnych. Do tego 10 szpitali, bo pan przez cały czas opowiada jakieś historie, panie Karolu, tylko że pan nie ma żadnego doświadczenia zarządczego. Niczym pan nie zarządzał. Pan nie potrafił nawet zarządzić kilkoma pokojami w swoim muzeum, bo sam pan z nich korzystał i do dzisiaj pan za nie nie zapłacił. Natomiast ja zarządzam 10 szpitalami. Zarządzałem tymi szpitalami w bardzo trudnych warunkach. W momencie, kiedy wybuchł COVID i pana koledzy byli odpowiedzialni za bardzo złe podejście do tego, jak sobie z tym radzić. I proponujemy najnowocześniejsze rozwiązania. Zadbałem o zdrowie kobiet. Zrobiliśmy Instytut Zdrowia Kobiet, gdzie zajmujemy się kobietami od dziewczynki do seniorki. Mnóstwo programów profilaktycznych. Pomagamy seniorom. No, seniorzy jak słyszą pana nazwisko, to chcą się salwować ucieczką, bo wiedzą, jak pan pomaga seniorom, a my im pomagamy na serio. I taka jest rzeczywistość służby zdrowia czy ochrony zdrowia w Warszawie. Uważam, że naprawdę jest jeszcze sporo do zrobienia, ale jest naprawdę, naprawdę dobrze.
Karol Nawrocki, riposta.
Pan bajki opowiada, panie Rafale. Moglibyśmy chwilę porozmawiać o problemach i o efektach pana pracy, a nie o panu, bo pan ciągle mówi o panu, ja coś zrobiłem, wybudowałem. 35 tysięcy ludzi przeszło z przychodni publicznych do przychodni prywatnych, więc to jest konkretna dana. 600 zł, tyle trzeba zapłacić dzisiaj za konsultację neurochirurgiczną w Szpitalu Południowym w Warszawie, który został wybudowany za prywatne pieniądze. Warszawa. Chcecie to samo zrobić z Polską Służbą Zdrowia, gdyby został pan, nie daj Boże, prezydentem.